Cześć, witamy w trzeciej części materiałów filmowych na temat Bartona Blade R 125 i myślałem, że będę dla Was miał mega wiadomość odnośnie map tuningu, a tu taka niespodzianka. Opowiem Wam w dalszej części materiału, pokażę nowe crashpady w Bartonie Blade R 125, no i opowiem, jakie moduły w Blade'zie R przy współpracy z różnymi tunerami będziemy mogli robić bez konieczności wysyłania do nas pojazdów. Zachęciłem Was tym wstępem, mam nadzieję, że tak. Zapraszam do oglądania. Ale najpierw, żeby zrobić map tuning, musicie zobaczyć, jaki macie moduł. Z tego względu, że w Bartonie Blade R, ze względu na to, że producenci mają problem z elementami do wyprodukowania modułów. Wyobraźcie sobie, że było chyba 3 czy 4 rodzaje tego typu modułów i stąd mieliśmy za każdym razem problem. No i osobiście musieliśmy się też posiłkować współpracą z innymi tunerami, którzy mają różne oprogramowanie. Tutaj już jest naprawdę na już pogranicza hakerstwa, żeby móc włamać się do tego i móc to odczytać, sczytać, skodować oraz odblokować. No i teraz wracajmy. Barton Blade R. Żeby siedzenie ściągnąć, musicie najlepiej siedzenie pasażera tutaj ściągamy. Macie tutaj klucz i tutaj macie jeden zameczek. Potem, żeby ściągnąć przednie siedzenie albo siedzenie kierowcy, tutaj są takie dwie zaślepki, zobaczcie. W ten sposób to idzie. One są takie na takie zaczaski, zobaczcie. Więc je musicie po prostu wyciągnąć ręcznie, delikatnie z jednej i z drugiej <clears throat> strony. Potem macie dwie śrubeczki w tym miejscu i siedzenie idzie do góry. No i teraz moduł będzie w tej części. No i to jest moduł ten już podrobiony Delphi. Tutaj piszę, z tej strony Wam go pokażę. Zobaczcie, mniej więcej Delphi MT-05 3 niby <clears throat> powinien być bez problemu do odblokowania przez tunerów i przez nas, ale tak naprawdę jest to znowu chińska podróba. Więc na chwilę obecną tego modułu jeszcze nie możemy odblokować, ale jak to powiedzieli tunerzy, 2-3 miesiące i powinno być to do ogarnięcia. Ale teraz ważna informacja, jakie moduły możecie wysyłać do nas. Idę na serwis i pokazuję Wam, co musicie mieć właśnie w tym miejscu, żeby móc wysłać do nas moduł i odblokować, zrobić pełną mapę i mieć te 15 koni mechanicznych. Poszedłem na serwis przynieść moduł, ponieważ chciałbym Wam go porównać. Czym się różni oryginał Delphi, a od podróby.
Zobaczcie, przede wszystkim, jak widzicie, jedna wtyczka jest w podróbie, w oryginale są dwie, niby Delphi, niby MT-05 2 bądź MT-05 3, ale niestety jest to chińska podróba, więc tego nie, ale jak macie pod siedzeniem takie coś, więc szybciutko po naszym materiale sprawdzajcie pod siedzeniem w Blade'zie, jaki macie moduł. Jak macie Delphi MT-05 2, MT-05 3, od razu je demontujecie w bardzo prosty sposób, wysyłacie do nas. Koszt map tuningu będzie kosztował 1500 zł już z wysyłką do Was, więc myślę, że będziecie zadowoleni. No i czekamy na realizację Waszych wysyłek, tylko pamiętajcie, nie takie, to są najnowsze. Wszystkie te, które są w Delphi w oryginale chińskie, one też będą troszeczkę się różniły. Tylko i wyłącznie to jest oryginał MT-05 2, MT-05 3. Mam nadzieję, że Wam to pomoże i Wam też pomożemy odblokować te motocykle. Przypominam, 1500 zł i macie odblokowany sprzęcik. Działamy z Bartonem Blade R, ale niestety nie z tymi najnowszymi. A teraz pokażę Wam jeden mały patencik, który poprawi Wam zamykanie tylnego siedzenia. Nie wiem, czy takie coś macie i spotkaliście się z tym, że ciężko po prostu zamyka się te tylne siedzenie. Już pokazuję, co delikatnie trzeba podjąć, żeby bardzo ładnie siedzenie tylne zaskakiwało. To jest ważne, bo to siedzenie, jak jest źle zaczaśnięte, to może nawet podczas jazdy lekko podskoczyć i zgubicie. Problemem jest tutaj, zobaczcie, bo siedzenie ma w tej części górnej takie dwa dzyndzle. One mają wejść tutaj. I fabrycznie często jest tak, że to jest dosyć mocno zgięte w dół, no i wtedy nie za bardzo to chce wchodzić, ten element w to. A po zrobieniu delikatnego ruchu, czyli odgięcia tego na przykład jakimś kluczem francuskim, zróbcie to delikatnie, załóżcie jakąś szmatkę, żeby delikatnie podgiąć do takiej mniej więcej wysokości i nie powinno być już tym problemem, bo to bardzo fajnie wchodzi. O i zobaczcie, ja już tylko sobie ręką i to już trzyma się, a wcześniej za każdym razem był problem, że to mi podskakiwało. Więc to jest pierwszy tip. Drugi tip, pokazujemy Wam, w jaki sposób można zabezpieczyć tego bardzo ładnego motocykla przed na przykład uszkodzeniem. Crashpady zamontowane, one bardzo fajnie wychodzą na boki. Jest to montowane do ramy, praktycznie kompatybilne. One będą dostępne na naszej stronie, ale jak nie zdążymy, to wystarczy na części @husator.pl maila wysłać do Dawida. One kosztują 249 zł plus montaż jest bardzo, bardzo prosty. No i to jest jakby akcesoryjne do na przykład Hondy, Boże, BMW S1000 RR. Tak wygląda to z jednej strony, tak wygląda to z drugiej strony, więc macie ochroniony tłumiczek, jak widać.
Zobaczcie, pyk. I fajnie to wygląda w kolorze czarnym. Będziecie mega zadowoleni. Więc to jest drugi tip. A teraz, jak już mamy drugą wymianę oleju, bo tutaj trochę tym klient z 30 km mam zrobione, miało być więcej, ale pogoda mi nie pozwoliła i pojadę teraz, pokażę Wam mniej więcej na prostej, na naszej standardowej drodze, jaką osiągniemy prędkość maksymalną. Jesteśmy już na naszym odcinku pomiarowym, jesteśmy na obwodnicy Czarnowąs. No i teraz chciałbym Wam pokazać, jak się zbiera, jaką prędkość uzyskuje bez zwiększania pojemności, bez zrobienia map tuningu, ale tylko i wyłącznie po modyfikacji tłumika. Tak jak klienci mieli możliwość sprawdzenia sobie i porównywania jeżdżenia przed modyfikacją i po, to zdecydowanie mówią, że jest lepszy dół. Tak już zdecydowanie jest. Obracamy kamerkę i zapraszam na przejazd. I tak to idzie jak na motocykl jeszcze na dotarciu. Przy mojej wadze 93 kg i mojemu wzrostowi 187, jednak ten żagiel jest duży, bo jak będzie jeździł tym osoba mniejsza, gdzie się schowa za tym owiewką, to spokojnie poleci 127-130 km na godzinę i tego Wam życzę. A już nie mogę się doczekać pierwszych prezentacji Bartona Blade R po mapowaniu, więc myślę, że tutaj 130 parę się osiągnie. Śledźcie relacje, wysyłajcie moduły. Adres macie w opisie do tego filmu. Płatność jest za pobraniem, przed wysyłką z naszej strony i fajnie, żeby to było kompatybilne i łączone razem z modyfikacją tłumika, a modyfikacja tłumika w tym modelu kosztuje 390 zł, więc jak wysyłacie nam moduł z tłumikiem, czekamy na moduł, czekamy na tłumiki, około 2-3 tygodnie i wysyłamy Wam z powrotem. Tak to wygląda w skrócie. Pozdrawiamy serdecznie z Opola Słonecznego i ja teraz testuję kolejne motocykle, które będziemy wydawać. Jutro jedziemy w trasę.